Dzień 20. Powierzenie Duchowi Świętemu otrzymanych darów i charyzmatów. Módl się z serca w złączeniu z Maryją. Modlitwa do Ducha Świętego. O Duchu Boży, Duchu pokoju i radości, który krzepisz me serce spragnione i wlewasz w nie żywy zdrój Bożej miłości i czynisz ją do walki niestrudzoną. O Duchu Boży, najmilszy gościu mej duszy, pragnę z mej strony dotrzymać Ci wierności, jak w dniach radości, tak w cierpień katuszy. Pragnę zawsze żyć w Twej, Duchu Boży, obecności. Z pierwszego listu do Koryntian. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, Innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu. Innemu łaska uzdrawiania w jednym Duchu. Innemu dar czynienia cudów. Innemu proroctwo. Innemu rozpoznawanie duchów. Innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Wiem dobrze, czym jestem sama z siebie. Dlatego Jezus odsłonił oczom duszy mojej całą przepaść nędzy, jaką jestem. A przez to rozumiem dobrze, że cokolwiek w duszy mojej jest dobrego, jest to tylko łaska Jego święta. To poznanie nędzy mojej daje mi zarazem poznać przepaść miłosierdzia Twojego. W życiu swoim wewnętrznym patrzę jednym okiem w przepaść swej nędzy i nikczemności, jaką jestem, a drugim okiem patrzę w przepaść miłosierdzia Twego, Boże. Jezu, utrzymuj mnie w bojaźni świętej, abym nie marnowała łask. Dopomóż mi być wierną natchnieniom Ducha Świętego. Dozwól, niech raczej mi pęknie serce z miłości ku Tobie, aniżeli bym miała opuścić choćby jeden akt tej miłości. Modlitwa powierzenia. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, Ty byłaś tak hojnie obdarowana przez Boga. Z wdzięcznością wyśpiewałaś Mu swoją pieśń uwielbienia za wielkie rzeczy, jakie Ci uczynił.
Pragnę dziś dołączyć do Twojej modlitwy i razem z Tobą dziękować Bogu za wszystkie dary, jakimi Cię obdarzył, a także za dary i charyzmaty, jakie ja otrzymałem od Niego. Tak często zapominam, Matko, że one są nie tylko dla mnie, lecz dane mi są po to, by służyć nimi Bogu i ludziom. Ty wiesz, że jeszcze nie potrafię tego czynić z wewnętrzną wolnością. Dlatego dziś oddaję je Tobie. Proszę Cię, Matko, powierz je wszystkie Duchowi Świętemu, by On je we mnie odnowił i wzmacniając darem umiejętności, nauczył służyć nimi z odwagą, pokorą i miłością. Z Psalmu 51. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów mojej piersi ducha niezwyciężonego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Tobie się zawierzam.